Książę Andrzej został odarty z tytułów. Przejmie je królowa Camilla. Królewska rodzina Wielkiej Brytanii, podobnie jak show biznes, nie lubi próżni. Wiadome było, że któryś z Windsorów będzie musiał prędzej czy później przejąć wszystkie honorowe i najczęściej niewiele znaczące, szlacheckie tytuły, które pozostawił po sobie skompromitowany książę Andrzej. Przypomnijmy tylko, że ulubiony syn królowej Elżbiety wreszcie musiał zmierzyć się z konsekwencjami licznych oskarżeń, które były kierowane przeciwko niemu w związku z bliską znajomością z Jeffreyem Epsteinem. Czara goryczy przelała się, gdy Andrzej zawarł ugodę z Virginią Giuffre. Kobieta była już gotowa procesować się z księciem. Jednak ten złożył jej propozycję nie do odrzucenia. Wiele tytułów odebrano Andrzejowi już wcześniej, jednak jeszcze do niedawna pozwolono mu zachować tytuły wojskowe. Cóż, zgodnie z obwieszczeniem Pałacu Buckingham nowym pułkownikiem Gwardii Grenadierów zostanie nie kto inny jak królowa małżonka Camilla. Andrew może więc bezpowrotnie pożegnać się z kolejnym zaszczytem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Camilla to jednak nie jedyna osoba, która będzie mogła pochwalić się nowymi honorami. Otóż księżniczka Walii Kate Middleton stanie się pułkownikiem Gwardii Irlandzkiej. Jej małżonek, przyszły król Wielkiej Brytanii, będzie mógł natomiast pochwalić się tytułem pułkownika Gwardii Walijskiej. Przypomnijmy, służba księcia Andrzeja ujawnia kulisy pracy dla Royalsa, żartowaliśmy, że powinien mieć obrotowe drzwi w sypialni. Tytuły mają zostać oficjalnie przeniesione podczas przyszłorocznej uroczystości Trooping the Colour organizowanej na cześć urodzin króla. Tym razem wyjątkowo wielka feta nie zostanie wyprawiona blisko faktycznych urodzin Karola, którym wypadają w listopadzie. Zamiast tego na planowaną datę wskazano 17 czerwca.